A gdzie to się wybieramy w tym odcinku? A no, troszkę taką nieco zakręconą, pokrętną drogę do domu wybraliśmy. Ale trafić się udało. Zapraszam. Poranek zaczęliśmy od kawy. No a potem trzeba było nieco poskromić naturę.
To, e, to tak.
Bosak z wydłużającą się rączką okazał się całkiem przydatnym narzędziem. Naturę zwalczyliśmy i ruszyliśmy dalej, leniwie łapiąc wiatr. Solent przyjął nas łaskawie, nawet trochę za bardzo, bo wiało raczej marnie. Człowiek miał wrażenie, że żagle raczej się suszą niż pracują, ale prąd pomagał i te siedem węzłów udawało się uchwycić.
Te chmury mogłyby sobie gdzie indziej pójść i wtedy świat byłby jeszcze piękniejszy. Prawie mamy siedem węzłów. Jest siedem węzłów. Udało się złapać. No i się okazuje, że sami na Solencie nie jesteśmy. Tam, gdzie te fale, jest płycizna, dlatego tutaj mamy kardynałkę. No i dlatego była zmiana kursu, moi drodzy. O. A wiaterek fajny wieje. I lecimy sobie ponad osiem. osiem dwa. A wiaterku mamy no siedemnaście. szesnaście.
Solent stawał się zdecydowanie bardziej zajęty.
Pilot boat. Prowadząca tego oto maluszka. Biało-czarno-czerwoną damę. Ale on jest przyczepiony liną do niego.
Tak, żeby jak będzie skręcał.
Aha, to taka konstrukcja. Żeby go asekurować. O, jaki ruch się zrobił. I prom, i motorówka. Tak to jeszcze nie widziałam.
Szybkim żeglowaniem cieszyliśmy się jeszcze przez chwilę, bo potem kolejna zmiana kursu i grot w dół.
Wiatru.
Na Serafim grot jest osadzony na systemie Lazy Jacka. By go łatwo i szybko zrzucić, trzeba stanąć pod wiatr. A jak już poleci w dół, szybko wrócić na kurs, by nie utracić prędkości. Ponieważ wiatr zaczął się nasilać, zmniejszyliśmy też powierzchnię genui. Nie śpieszyło się nam, a przy większej powierzchni żagla to po pierwsze mniej widać, a po drugie przechył jest mocniejszy. A przy mniejszym przechyle to i przyjemniej się żegluje.
Gdzie to moja żółta bojeczka? A, tu jest, dobrze. O, żebym się tylko na tą zieloną bojkę nie wpakowała.
Gdzie ona jest?
Tu jest, widzę ją.
Zielonej bojki nie rozjechałam na szczęście. Powoli wchodziliśmy na wody Southampton, a że mogliśmy, postanowiliśmy płynąć na zewnątrz kanału. W końcu to my mamy większą manewrowość niż duże statki, które w kanale być muszą, prawda?
I jesteśmy dokładnie na zewnątrz kanału, bo jest na tyle głęboko, że możemy. A tam widzicie, tutaj zielona bojeczka, tam w oddali czerwona. Także można pływać na zewnątrz kanału, jeśli warunki pozwalają, żeby duże statki miały więcej swobody. Dosyć mało żagla mamy, tylko foka kawałeczek, kawałeczek, no tak połowę, ponad trochę. A proszę bardzo, robimy ponad pięć węzłów.
Jak możesz, to płyń na tą czerwoną, wiesz?
Przy wietrze około dziesięciu.
No jak możesz. To będzie spokój.
Zwiedzamy Southampton od strony wody. Blokowiska. Tam daleko sobie stoi promik Red Jet.
I patrz, gdzie tutaj P N L stoi?
A tu leci.
Daleko.
Proszę bardzo, to jest pasażerski prom. I sobie bardzo szybciutko leci. Nazywa się Red Jet, żeby oddać, jaki jest szybki zapewne. A naprzeciwko wypływa prom Red Funnel. Także proszę, spotkanie dwóch promów.
Tam zaraz obok są czerwone budynki i tam było kiedyś lotnisko na samoloty, które startowały z wody. W tamtym miejscu. Czyli tutaj stał Titanic, a tam startowały samoloty. Ile ma pięter ten wielki wycieczkowiec? Wow, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Sześć pięter. Nie wiem, ile osób tam może wejść, ale dużo pewnie. Ogromny statek. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć.
No tam większy chyba.
A tam stoi kolejny gigant. Ciężko ocenić, który jest większy, ale tamten wydaje się wyższy.
No spójrz, spójrz.
Puszczone jest? Tutaj mamy Queen Elizabeth the Second Terminal. Tutaj zatrzymuje się Queen Mary i przed swoimi wyprawami. A tam mamy statek, który podpływa do promów, do tych wielkich, tego typu, jakie widzieliśmy przed chwileczką, żeby zabrać śmieci i inne niepotrzebne rzeczy z takich wielkich wycieczkowców. Także o, proszę, tam widzimy ten statek. A my jesteśmy w tej chwili i cały czas byliśmy na rzece Tess, Southampton Water też jest inaczej nazywana. Przed nami, moi drodzy, Victoria Park i tamten budyneczek, który widać daleko, daleko. Um, tam kiedyś był szpital dla marynarzy w siedemnastym wieku. Także tyle z niego zostało, znaczy tyle widzimy. Ale park wygląda bardzo ładnie. Bardzo zielony.
Widać tutaj ląd wychodzący z wody, moi drodzy, a nawet nie mamy niskiej wody, więc bardzo tutaj bywa niebezpiecznie. Zobaczcie, jak to się ciągnie. Także no, trzeba takie coś omijać, bo jakby się ktoś na to wpakował, no to no, mogłoby być nieciekawie. Tak to jest z wysoką, niską wodą pływami.
Wycieczka powoli dobiegała końca. Wpłynęliśmy w wody rzeki Hamble i trzeba było przygotowywać się do dokowania. W ruch poszły liny i odbijacze i nawet plan powoli się krystalizował.
No to przygotowanie do tego, żeby szybko i zgrabnie zaparkować. Już się robi bardzo cieplutko, bo tu aż tyle wiatru nie ma. Liny są przygotowane, odbijacze też otwarte tutaj, także wszystko gra. Będziemy parkować sobie. Na pewno się uda wszystko ok.
Jak na prawdziwych żeglarzy przystało, na żaglach płynęliśmy ile wlezie. Niedaleko wejścia do mariny okazało się, że wody jest jeszcze za mało. Popłynęliśmy więc trochę dalej, w górę rzeki, obejrzeć, co też tam jest ciekawego. No i się nie zawiedliśmy.
No tutaj to sobie o i mają łódki, mogą sobie parkować. No bomba. A tutaj jest pubik. Można sobie popłynąć na lunch. A tutaj już udało nam się dotrzeć aż do Mariny Deacons. Proszę bardzo. No i będziemy zawracać, bo tam o, już nie da rady. O, Znosi nas, nie? Znosi nas. Chyba nie da rady.
Wody przybyło, można było więc wracać. Prognozy niestety się sprawdziły. Wiatr się nasilał. Odczuliśmy to przy dokowaniu i bardzo szybko trzeba było zmienić plan. Odpychało nas od pomostu i nie dałam rady zarzucić pętli na knagę. Trzeba było podejść jeszcze raz na tyle blisko, bym na pomost dała radę zeskoczyć i założyć linę na knagę.
Dobra, teraz obłóż.
Jak zwykle, weekend spędzony na wodzie jest, no cóż, wiem, że się powtarzam, najlepszy. Do zobaczyska za kilka dni. Pa!
Ech, zawsze tak jest.